Na samym początku chciałem pozdrowić nowego wspierającego na moim kanale, a mianowicie Kotmigao. Bardzo dziękuję za to, że kliknąłeś ten niebieski przycisk, jestem ci mega wdzięczny. Serdecznie cię pozdrawiam oraz dziękuję, a jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo, czyli wesprzeć mój kanał, możecie zrobić klikając ten niebieski przycisk. Każda osoba, która to zrobi, zostanie pozdrowiona na odcinku, także zostawcie łapeczkę w górę, a ja zapraszam do oglądania. Sporo osób mnie prosiło, żebym wytłumaczył, co się teraz dzieje z tym kanałem Kruszwil, dlaczego dredziarz go ma, czy on naprawdę go zhakował, co się w ogóle z nim dzieje. Otóż, moi drodzy, kanał na pewno nie został zhakowany, mogliście na nim zobaczyć dwa filmy dredziarza, które oczerniają kamerzystę, które są przeciwko kamerzyście i moi drodzy, jest to zwyczajny, ustawiony film. I czy dredziarz ma dostęp do tego kanału? Szczerze mówiąc nie wiem, ale raczej nie, z tego względu, że jest ten kanał połączony z tymi wszystkimi kanałami, czyli z kamerzystą i tymi, no tymi innymi. Kamerzysta tak samo ma właśnie dostęp do tego kanału, także możecie już zobaczyć, że e, nie został na pewno zhakowany. Na wczorajszym filmie, w którym dredziarz chciał oblać kamerzystę i w tytule nawet było, że pokazujemy twarz kamerzysty, twarz kamerzysty była, ale zacenzurowana, więc tutaj możecie od razu zobaczyć, że jest to ten film ustawiony. Tutaj była naprawdę dobra gra aktorska, ponieważ kamerzysta rzucił się na tego dredziarza, wywrócił go. Kamerzysta do tego kanału ma dostęp, ponieważ tutaj możemy zobaczyć, że udostępnia na nim na przykład na społeczności lub na przykład na relacjach. I gdyby dredziarz miał tak samo dostęp do tego kanału, to przecież kamerzysta by tego tak nie zostawił i po prostu zwyczajnie zmienił hasło. A on tego nie zrobił, więc to jest kolejny dowód, że jest to po prostu ustawiony film i tak naprawdę kanał nie jest zhakowany przez dredziarza. Kolejny dowód, wczoraj był lany poniedziałek i właśnie ten film nagra nagrywali rano, w ten sam dzień i sami widzieliście na tej końcówce, jak kamerzysta był mega wkurzony na dredziarza, jak go wywalili z hukiem dosłownie, ale jak możemy zobaczyć sobie na Instastory Złotej Tarczy, czyli jaszczura, czy jak oni tam na niego mówią, oto tej osoby, możemy zobaczyć, że tak około, to była około gdzieś tam może piętnasta szesnasta godzina tego samego dnia, czyli już po tym, jak kamerzysta go wywalił z domu, no dredziarz tam sobie normalnie jeździ na deskorolce. Więc moi drodzy, tutaj możecie jasny dowód zobaczyć, że po prostu jest to ustawiony film, tak po prostu dla rozrywki. Wiadomo, dużo osób em, te filmy dislike'uje z tego względu, że albo nie wie, że to jest po prostu ustawione, albo po prostu im się normalnie to nie podoba, ponieważ jest to naprawdę ten film taki dziwny, ale moim zdaniem jest naprawdę ciekawy, strasznie wciąga jakby, co nie? E, obejrzałem sobie te dwa filmy nawet po kilka razy z tego względu, że one są naprawdę ciekawe, wciągające cały czas. Ja się zastanawiam, co będzie dalej i to jest naprawdę ciekawe. Także moi drodzy, podsumowując, jest to po prostu robione po to, żeby coś się działo na tamtym kanale. Główną rolę odgrywa tam Dredziasty, także może sobie nawet zarobić na tym, ponieważ za wyświetlenia z reklam pewnie jemu płacą, ponieważ on jest tam główną postacią. No i co? To tyle z tego filmu, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, widzimy się już w kolejnych odcinkach. No i do następnego filmu, cześć!